Jacek Hoga, dzień dobry. Dzisiaj w takim miejscu. Troszeczkę o różnicy między kapitalizmem, tak jak go dzisiaj rozumiemy, a wolnością. Wolnością gospodarczą, wolnością od wścibiania nosa przez urzędników skarbowych, co robimy z pieniędzmi i jak. Bezpieczeństwo socjalne, jak to lewica lubi mówić, a wolność i kapitalizm korporacjonistyczny, może tak by można go roboczo nazwać dzisiaj. Te słowa brzmią jak przekleństwa przy tej zieleni. Dobrze, co mam na myśli? Przykład z dwóch gmin. Jednej pod Toruniem, drugiej gminy pod Brodnicą. Może zacznijmy od tej pod Brodnicą. Rolnik chciał ubezpieczyć sobie stodołę, ale że stodoła była z drewna i miała 100 lat, ubezpieczyciel powiedział, że jej nie ubezpieczy, bo ona jest całkowicie zamortyzowana i bez wartości, w związku z czym nie ma sensu jej ubezpieczać. Pech chciał, <clears throat> że w efekcie różnych dziwnych zdarzeń, niezwiązanych zupełnie z właścicielem, stodoła spłonęła. I teraz ten człowiek bez tej stodoły, i to była jesień, i zapasów dla zwierząt, które miał w tej stodole, no jego zima wyglądała bardzo kiepsko. Ale ksiądz proboszcz w najbliższą niedzielę ogłosił, że trzeba pomóc i że trzeba pomóc razem, i on będzie tam też, żeby w poniedziałek o tej a o tej godzinie, żeby zacząć od czyszczenia zgliszczy. 3 lata później stodoła stała sumptem wsi parafii. Mam nadzieję, że tam żadni urzędnicy się nie przyczepili do jakichś przychodów. Drugi przykład. Gmina pod Toruniem i w tej gminie dwa przypadki. Ja mówię o tych konkretnych przypadkach, bo je znam, bo jakoś jestem związany pośrednio z tymi miejscami. Byłem na urodzinach w domu i obok powstał taki malutki domek na zgłoszenie, można by powiedzieć, i się pytałem, o co chodzi z tym domkiem. Odpowiedź gospodarzy była, że to jest dom zbudowany sąsiadowi przez sąsiadów. Właściciel tego domku, no przecież nie budowniczy i nie nakładca finansowy, bo to zrobili sąsiedzi, jest starszym panem, kawalerem, który z pokoleń mieszka w tej gminie i sąsiedzi pochodzący z tej gminy, z tej wsi, z tego sołectwa, z tej parafii od pokoleń zafundowali mu dom, bo stary się zawalił ze starości, nieremontowany. W tej samej parafii, w tej samej gminie Spłonęła stodoła. Spłonęła stodoła, po 2 miesiącach stała nowa. Nie z ubezpieczenia, tylko dzięki sąsiadom. Dzięki sąsiadom, którzy się zebrali, pracowali fizycznie, opłacili projekt, znaleźli budulec, część miała, część trzeba było dokupić. Wspólnota w sensie pojedynczych członków. Odbudowali stodołę. I teraz to jest świat, który już odchodzi, bo większość mieszczuchów nawet, które się wyprowadzają na wieś, nie widzieliby powodu, żeby wydawać kilkanaście tysięcy, bo tak pewnie by, nie licząc robocizny, przypadło na głowę. Średnią, bo jedni dali mniej, drudzy więcej. Nie widzieliby powodu, żeby to wszystko opłacać sąsiadowi. No po co? Przecież to jego sprawa, jego stodoła się spaliła. Ten starszy pan, emeryt, znaczy nie emeryt, starszy pan, kawaler, on sobie w życiu nie poradził, dlaczego byśmy mieli mu dom budować, niech się nim jakoś gmina zajmie. I to jest różnica właśnie pomiędzy wolnością a kapitalizmem. Nie w sensie, że teraz głoszę coś odwrotnego dla kapitalizmu, tylko sposób, w jaki rozumiemy wolność i kapitalizm, jest trochę wypaczony przez rzeczywiste błędy w tezach Adama Smitha, które w ramach jego metodyki wykazywały błąd, którym to błędem karmi się socjalizm do dzisiaj. I zniszczenie tych wspólnot, które sobie pomagają, bo przecież to nie było tylko po wsiach wśród starych gospodarzy ten system. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, można spytać starszych, jak młodzi się brali ślub, to wesele było właśnie między innymi podziękowaniem za zbudowanie obejścia parze młodej, bo to właśnie robili wszyscy w czynie społecznym. W sformułowaniu tak zohydzonym przez Polską Rzeczpospolitą Ludową, która w przeciwieństwie do szlacheckiej nie wytrzymała życia jednego człowieka. Ale są tacy, którzy lubią chwalić Rzeczpospolitą Chłopską, nie widząc tego, że Rzeczpospolita Szlachecka istniała co najmniej pięć razy dłużej. Domy budowaliśmy sobie wspólnie, stodoły odbudowywaliśmy wspólnie, pomagaliśmy człowiekowi w potrzebie wspólnie. Dzisiaj też to wszystko można zrobić, tylko dzisiaj w tych tendencjach, które przyszły do nas z protestanckiego zachodu i zlaicyzowanego, to wszyscy mogą sobie wykupić ubezpieczenie. I skutek jest taki, że wszyscy płacimy koszty kredytów, no bo tym w pewnym sensie jest przecież rata ubezpieczenia. Płacimy koszt kredytu, a potem ubezpieczyciel może powiedzieć, że przepraszam, w państwa wypadku się nie należy. I z uśmiechem odejdzie. Wszyscy znamy takie historie, nie tylko z lat 90. niestety. I jak porównamy te dwa systemy, wspólnotowego dbania o siebie, o czym jeszcze warto dodać, kiedyś się nie udało urzędom uderzyć w pojedynczego właściciela jakiejś firmy, bo wtedy wszyscy z jego cechu, z jego branży, z jego gildii stawali w obronie członka swojej wspólnoty małej. Tak samo było z gromadami szlacheckimi, tak samo było z powiatami, jeśli chodziło o szlachtę, ziemianami jakiejś konkretnej ziemi. Nie dało się uderzyć pojedynczego człowieka. Jak wiemy, teraz się da i to bardzo skutecznie można zrobić. Wiemy o tym od czasów szalonych lat 2000-2022, gdzie można było karą 30 tysięcy złotych ukarać człowieka albo kilku miesiącami więzienia, że wyszedł po zakupy na przykład, albo nie wiem, szedł do kościoła i był 11. osobą, czy jakie tam ograniczenia były do 5 osób, tak, do 5 osób nawet były takie ograniczenia. I to, co chciałem Państwu przedstawić, czym zabrać chwilkę czasu, mam nadzieję, nie zanudzając zbytnio, to właśnie ta refleksja, że dzisiaj możemy od wszystkiego się ubezpieczyć i być może raczej dostaniemy to, co nam się należy, ale koszt płacimy bez przerwy i to korporacjom międzynarodowym, komuś, kto nie jest częścią naszej społeczności. Natomiast ten system ubezpieczeń wzajemnych, bezkosztowych, bezfinansowych, gdzie po prostu kładło się pracę i trochę budulca może, sprawiał, że wszyscy byliśmy wolniejsi, nie mieliśmy kredytów. Może wszystkie domy we wsi były takie same, ale też można powiedzieć, że nikt we wsi nie miał kredytu. Może były jakieś zmowy cenowe jakiegoś cechów, nie wiem, złotników, mieczników, rękawiczników, po jakiejś cenie minimalnej sprzedawali, natomiast też gwarantowali jakość i wspierali się nawzajem. Na przykład, jeżeli jakiś mistrz cechu zmarł, to inni mistrzowie utrzymywali jego warsztat, pomagali go prowadzić, pilnowali czeladników, czasami to wdowa robiła, jeśli nie była w stanie, to robili to inni, tak żeby ta rodzina dalej miała z czego się utrzymywać. To wszystko straciliśmy na korzyść komercyjnych ubezpieczeń, na korzyść płacenia podatków w zamian za to, że być może akurat w tym sezonie wyborczym my jako grupa dostaniemy 500+, 800+, może LGBT+, co tam sobie aktualny rząd wymyśli. I już nawet omijając ideologię, jesteśmy w sytuacji, w której rząd antagonizuje wszystkich ze wszystkimi w zamian za to, że część z nas dostanie coś. Część z nas, może nawet wszyscy, ale Co przy okazji stracimy? Tą część, którą wezmą urzędnicy w zamian za dysponowanie danym majątkiem, przecież oni też za darmo nie robią, i władza, która idzie z rozdawaniem pieniędzy, bo to, że pieniądze są z podatków, tego już nikt nie pamięta, ale to, że pieniądze daje konkretna partia albo urząd, pamiętają wszyscy. Stąd zagrożenia groźbami, które w normalnym świecie byłyby karalne, na przykład, że jak ktoś nie weźmie najmodniejszego w danym sezonie preparatu medycznego, to być może należy rozważyć odebranie na przykład 500+, albo możliwości wychodzenia do restauracji, albo czegokolwiek innego. Nie jest tak, że socjal jest za darmo i nie mówię tu już nawet o oczywistości, że to jest po prostu z podatków. Mówię o tym, że to jest kosztem wolności. Wolności, którą straciliśmy i z perspektywy mieszkańca gminy podtoruńskiej, czy jakiejś podkarpackiej, czy naprawdę to ma znaczenie, kto wybiera kadry, czy te kadry są wybierane w budynku KC PZPR, czy w budynku gdzieś na Manhattanie, czy może we Francji, czy gdzie indziej jakiejś korporacji, która zatrudnia na przykład 250 tysięcy prawników. Proszę pomyśleć, 250 tysięcy prawników to jest liczba konkretnej bardzo instytucji, z którą musiałem rozmawiać jako prezes Fundacji Adarma. I strasznie mnie bawiło, jak ich zacząłem pytać trochę złośliwie, z czego oni właściwie żyją. Nie jako osoby prywatne, tylko jako ta instytucja. Nie byli za bardzo w stanie odpowiedzieć. Aranżują umowy międzynarodowe, aranżują fuzje dużych koncernów i z tego żyje 250 tysięcy ludzi, samych prawników, nie licząc innych ludzi zatrudnionych w tej instytucji. W związku z czym odpowiedzią na zniszczenie Christianitas i tych lokalnych społeczności nie jest wolność jednostki, tylko zniewolenie o ileż gorsze jednostki, zniewolenie przez państwo, które rozbiło społeczności lokalne i zniewolenie przez organizacje międzynarodowe, które teoretycznie, jeszcze 10 lat temu wszyscy by w to uwierzyli, istnieją wyłącznie w celu zysku. Natomiast dzisiaj już wiemy, w 2023 roku, że zysk zyskiem, ale idea, która im przyświeca, jest ważniejsza. Dziękuję i do zobaczenia.